W ostatnim czasie otrzymuję bardzo sporo zapytań, który z tabletów wybrać. I zawsze jest to pytanie i prośba o porównanie Nexusa 7 oraz iPada mini. Nexusa 7 oczywiście 2013 i iPada mini 2 z wyświetlaczem Retina. Słuchajcie, żeby nie odpowiadać każdemu z osobna, przygotuję tak krótki materiał, gdzie porównamy te dwa urządzenia. Jeżeli jesteście zainteresowani pełnym review zarówno jednego, jak i drugiego, pełnym testem, pełną prezentacją, zapraszam na kanał TestHubPL, tam znajdziecie kompletne prezentacje z tych urządzeń i tam możecie się zapoznać zarówno z jednym, jak i z drugim. Ja postaram się tutaj Wam coś niecoś przybliżyć, porównać, jeżeli wy stoicie przed wyborem, czy jedno, czy drugie urządzenie. Jak widzicie, ja nie byłem w stanie wybrać, które urządzenie będzie moim głównym urządzeniem, tak więc posiadam je obydwa. Z mojego punktu widzenia człowieka, który tam testuje różne rzeczy, dobrze jest mieć dwa takie urządzenia. Pewnie normalnie nikt takiego szaleństwa nie robi, tak więc ja siebie rozumiem. I poza tym nie byłem w stanie wybrać tych dwóch urządzeń. Może najpierw zacznijmy od porównania wielkościowego. Wielkościowo są one bardzo, bardzo, bardzo zbliżone. Wagowo zdecydowanie lżejszy jest Nexus 7, ale jest i również mniejszy. Jak widzicie, obydwa urządzenia są wyposażone w aparaty o podobnych parametrach. 5 megapikseli ten aparat główny, tylny, 1,2 megapiksela ten aparat umiejscowiony z przodu zarówno jednego, jak i drugiego urządzenia. Niestety co do aparatów muszę przyznać, że obydwa urządzenia mają te aparaty słabej jakości i tak naprawdę jest to dodatek. Myślę, że jedynie gdzie można tych aparatów używać, to jakieś bardzo dobre warunki oświetleniowe albo gdzieś na zewnątrz w słoneczny dzień. Nie nastawiajcie się, że będziecie używać tych urządzeń do kręcenia filmów czy robienia jakichś bardzo, bardzo fajnych fotografii. Jak widzicie, no, przyciski sterujące są mniej więcej podobne. W obydwu urządzeniach mamy regulację głośności, mamy przycisk zasilania, co prawda na innej płaszczyźnie, mamy złącze słuchawkowe zarówno w jednym, jak i w drugim urządzeniu i złącze do ładowarki. Przewagą Nexusa moim zdaniem jest to, że jest to złącze USB, które jest bardziej popularne niż złącze Lightning, aczkolwiek jeżeli obracamy się w grupie znajomych, którzy tylko i wyłącznie mają urządzenia z jabłkiem, pewnie też bez problemu to złącze trafimy, chociaż pamiętajmy, że jednak dotychczasowym standardem jeszcze dwie generacje temu było złącze 30-pinowe i ono cały czas jednak w społeczeństwie gdzieś tam sobie pokutuje. Ja nie będę może wyciągał tego mojego iPada mini z tego pokrowca, z tego względu, że no ktoś jak jest zainteresowany, sobie obejrzy to na prezentacji. Wiemy wszyscy, jak on wygląda, jest aluminiowy, z metalu, bardzo fajny. Tutaj zawsze każdy mówi Nexus to tandeta, plastik. Niestety, słuchajcie, plastik jest dużo bardziej odporny na wszelakiego rodzaju zarysowania i jakieś problemy z z jakimiś takimi drobnymi rysami. Takie urządzenie plastikowe, jeżeli będziemy używali w porównaniu z takim urządzeniem aluminiowym, mniej więcej w podobnym środowisku, to na pewno to urządzenie aluminiowe będzie po roku czy po dwóch wyglądało na bardziej zużyte od takiego urządzenia plastikowego. Także co by tutaj złego o tym plastiku nie mówić, to nie jest to plastik złej jakości wykorzystany i naprawdę spisuje się bardzo fajnie. iPada, jak widzicie, ja włożyłem w taką no, nieoryginalną obwolutkę jabłkową, tylko taką, no, jakąś gdzieś tam kupiłem w pierwszym lepszym sklepie. Chciałem, żeby był ten tył również chroniony, ponieważ często się zdarza, że jakieś tam drobinki piasku, sól na stole gdzieś tam w restauracji potrafi już to aluminium delikatnie zarysować, spocone ręce też potrafią delikatnie ten materiał odbarwić, także ja postanowiłem wyposażyć się właśnie w taką ochronę, żeby to urządzenie wyglądało cały czas ładnie i świeżo. Może zacznijmy od porównania wyświetlaczy. Jak widzicie, wyświetlacze według mnie obydwa urządzenia mają bardzo dobre wyświetlacze, trudno mi wybrać lidera. Jedyna różnica to proporcje. 4:3 w iPadzie, 16:9 w Nexusie, 16:10 tak naprawdę, bo tu jest 1920 na 1200 rozdzielczość, tu mamy 2048 w iPadzie na 1536 i gęstszy jest iPad, bo posiada 326 piksele na cal, a 323 posiada Nexus. Oczywiście jest to nie da się tego ocenić gołym okiem, że ten jest gęstszy, ten jest mniej gęsty. Obydwa wyświetlacze wydaje mi się, że są naprawdę bardzo przyzwoite. Później Wam opowiem, co na jednym urządzeniu lubię częściej robić, a co na drugim, bo faktycznie ze względu na ten wyświetlacz różnicuję sobie to, co na danym urządzeniu robię. Słuchajcie, jeśli chodzi o wydajność, obydwa urządzenia mają dość mocne procesory. Ja zainstalowałem sobie taki benchmark z tej samej firmy, który powinien identycznie wyglądać, no w identycznych warunkach mierzyć wydajność. Jak widzicie, wydajność Nexusa jest mniejsza i wydajność iPada jest większa. Co prawda w takim faktycznym stosowaniu ani jedno, ani nie jestem w stanie wskazać lidera tego rankingu, bo zarówno podczas przeglądania stron internetowych czy różnych innych serwisów obydwa urządzenia są bardzo, bardzo wydajne. Zwróćcie jeszcze na to uwagę, że nawet od tego samego producenta aplikacje wyglądają inaczej na iPadzie mini, inaczej wyglądają na Nexusie. Także też trudno mi to porównać, które urządzenie jest naprawdę bardziej wydajne. Obydwa na dzień dzisiejszy są urządzeniami bardzo wydajnymi i do żadnego nie mam jakiegoś zastrzeżenia, żebym powiedział, że to jest zamulone, a to jest wyjątkowo szybkie. Obydwa urządzenia działają bardzo fajnie. Jeżeli jesteśmy przy wyglądzie aplikacji. Jeżeli nie macie jakiegoś swojego preferowanego systemu operacyjnego, to popytajcie znajomych, co oni mają. To jest istotna sprawa, żeby w tym samym środowisku, w którym się obracacie, wziąć sobie ten sam system. Będziecie mogli skorzystać z pewnych dodatkowych elementów, które na jednym działają, na drugim działają, szczególnie jeśli chodzi o iPada, bo w zasadzie na Nexusie możemy sobie wszystko podinstalować. Wydaje mi się, słuchajcie, że aplikacje niektóre bardziej ładnie, bardziej estetycznie, ale to jest też kwestia gustu, to jest moje odczucie, wyglądają na iPadzie mini. Nawet chociażby to TVN24 bardziej mi się podoba w tym formacie iPadowym. Może dlatego, że to jest faktycznie inna proporcja ekranu i dużo więcej się tych informacji mieści. Tak więc no, trzeba na to zwrócić uwagę. Facebook również mi się wydaje, że na iPadzie mini troszeczkę lepiej działa niż na Androidzie. Ale to nie jest wina urządzenia, tylko to jest wina systemu operacyjnego i aplikacji pod ten system pisany, także myślę, że to akurat no też trzeba zbadać przed wyborem takiego urządzenia. Jeżeli chcecie na przykład korzystać z Tweetbota, to na pewno Tweetbota na Androidzie nie znajdziecie, a na iOSie bez najmniejszego problemu. Obydwa urządzenia niestety, niestety, niestety nie posiadają możliwości rozszerzenia pamięci o dodatkową kartę SD, tak więc bierzcie to pod uwagę. iPad mini jest dostępny w rozmiarach pamięci od 16 do 128 GB, Nexus od 16 do 64. Obydwa urządzenia oczywiście mogą być też wyposażone w moduł telefoniczny, czyli łączności po GSM, po LTE czy po 3G. Nexus posiada wbudowany moduł NFC, tego w iPadzie nie znajdziecie. Warto wspomnieć, że w iPadzie również mamy już nowy procesor 64-bitowy, 32 mamy jeszcze w androidowych urządzeniach, żadne urządzenie androidowe nie ma 64-bitowego procesora. W iPadzie już właśnie taki procesor mamy. Warto oczywiście również porównać ceny tych obydwu urządzeń przed zakupem i sprawdzenia naszego budżetu, bo jak na pewno się domyślacie, Nexus jest jednak sporo tańszy. Warto również porównać głośniki, bo wiele osób będzie używało tych urządzeń do odtwarzania dźwięku. Jak widzicie w iPadzie te głośniki są umieszczone tutaj na tej krawędzi dolnej. Są dwa głośniki stereo, które działają naprawdę, naprawdę bardzo dobrze. Dużo słabiej działają głośniki w Nexusie. Mimo tego, że teoretycznie separacja sygnału stereo powinna być lepsza, bo tutaj mamy z jednej i z drugiej strony głośnik, ale tak naprawdę musielibyśmy to urządzenie w ten sposób trzymać, czy tak słuchać muzyki, a naprawdę zawsze jest to robione w ten sposób. Także te umiejscowienie tych głośników na tej tylnej ściance nie jest zbyt szczęśliwe. Poza tym głośniki działają no według mnie sporo słabiej niż te głośniki, które mamy do dyspozycji w iPadzie. Co do wydajności baterii, również podobnie jak i w przypadku systemu, nie są to dwa urządzenia z identycznym systemem i trudno mi powiedzieć też, które urządzenie jest tutaj liderem. Czasami dłużej mi działa iPad mini na baterii, czasem dłużej mi działa Nexus, ale to niestety zależy od tego, do czego w danym momencie będziemy urządzenie wykorzystywali. W obydwu urządzeniach według mnie bateria jest zadowalająca. In plus może nawet bym wskazał, w moim przypadku przynajmniej iPada, tak mi się wydaje, że on może ma niewiele lepszą baterię, ale może się okazać, że w innych przypadkach u kogoś będzie Nexus dłużej działał. Słuchajcie, mnie wygodniej, lepiej, sympatycznie, jak mam dwa te urządzenia, które leżą obok siebie i chcę sobie poprzeglądać internet, robię to na iPadzie właśnie ze względu na to, że jest tutaj ten ekran o tej większej przekątnej i jakoś lepiej mi się to po prostu używa na iPadzie mini. Inne aplikacje również wyglądają, jak widzicie, też trochę inaczej i przez to, że ten ekran jest kapkę większy od tego, dużo wygodniej się właśnie te elementy przegląda na iPadzie mini. Natomiast do samochodu, gdzieś do kwestii na przykład nawigacyjnej, używam Nexusa 7. Słuchajcie, teraz nie wiem, bo wypadło mi z głowy, ale nie dam sobie ręki uciąć, ale myślę, że tak jest, bo tak było w poprzednim wcieleniu tego iPada i chyba tak jest, już nie jestem w stanie tego sprawdzić, bo chcę nagrać ten film, a nie będę teraz gdzieś tam szukał. iPad mini bez modułu GSM, iPad mini 2 Retina bez modułu GSM nie ma również GPS-u, a w Nexusie nie musimy mieć telefonu, modułu telefonicznego, żeby ten GPS nam działał. Jeżeli tak nie jest, to mnie poprawcie, bo nie chcę teraz znowu rozpoczynać jakiegoś wyszukiwania. Tak więc ja Wam nie dam odpowiedzi, które urządzenie wybrać. Obydwa urządzenia uważam za bardzo, za bardzo udane. Korzystam zarówno z jednego, jak i z drugiego. Do pewnych rzeczy fajniejszy będzie Nexus, do pewnych rzeczy fajniejszy będzie iPad. Jeżeli możecie, bierzcie dwa, jeżeli nie możecie, wybierzcie lidera i koniecznie, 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 naprawdę bardzo Was proszę, zachęcam do komentowania, napiszcie, czym Wy się kierujecie przy wyborze jednego czy drugiego urządzenia, które urządzenie żeście wybrali i czy jesteście ze swojego wyboru zadowoleni, czy jednak po pewnym czasie, jak już zdecydujecie się na zakup, to stwierdzicie, że to był błąd i jednak warto było skorzystać z oferty konkurencji.